So what are the differences here in Austria, uh, comparing it to the Germany?
Okay, so the, there are a few words, maybe like potato. In Germany it's uh, Kartoffel, and in Austria it's Erdäpfel.
Wow, it's completely different.
Yes. <laughs> Sag mal
I'm sorry. Yeah, um, tomato is also different. Like in Germany it's Tomate and in Austria it's Paradeiser.
Also completely different.
Yeah.
Yeah. Then chair, it's um, in Germany it's Stuhl and in Austrian it's um, Sessel. Yeah, so there are a lot of words.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Super. Thank you very much for your answer.
You're welcome.
Thank you.
Yeah, thank you so Hej, dzisiaj jesteśmy w Hallstatt z pięknym widokiem na góry i jezioro. Do you know any difference in German, uh, in Germany and here in Austria?
Yeah, there are many differences. Uh, for example, Pfiat di is goodbye, auf Wiedersehen.
Mm-hmm.
And Grüß dich is hello in German and in Austrian.
Okay.
Austrians and Germans are generally different, completely different, because the Germans, they're like English people.
Mm-hmm.
They, they write exactly how they speak, and we have the dialect.
Uh-huh. Mm-hmm.
We are like the Americans. We skip words, we skip letters, we make them very short, and when we write also, it's like in dialect.
Ah, yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
People can't read, so Germans often doesn't understand Austrians.
Ah, yeah. Okay.
Znajdujemy się ogólnie w Mirabell Garden. Wchodzimy do oranżerii. Uuu.
Nagrywam vloga, powiedz, jak ci się tu podoba.
Super jest.
Tak?
Tak, bardzo ładnie.
Z chęcią jutro tam wejdziesz, prawda?
Jak najbardziej.
<laughs> Jak ci się podoba?
Potwierdzam, potwierdzam.
Tak, potwierdzasz, okej. Okay. Powiedz się, jak ci się tu podoba?
Bardzo, zobaczcie te widoki.
Piękne są, naprawdę.
Piękne.
Generalnie vlog jest taki, że tam spaliśmy w nocy.
O tam.
Tam jest małe okienko.
Przybudówka przy murze.
Musieliśmy tam wejść też, nie?
Nasz hotel. Daleko. Z takimi widoczkami. O, o, proszę pięknie. Piękny Salzburg.
Pomachali.
Jesteśmy pod domem Mozarta następnie.
Narodzin Mozarta.
Narodzin, narodzin.
Tak. Geburtstag House Mozart.
Dom geniusza.
Tam można wejść. Dom geniusza.
Mieliśmy okazję wziąć udział w pokazie sztuk walki w mieście La Spezia. Spotkaliśmy się z mistrzami i zobaczyliśmy, jak dzieci rozwijają swoje umiejętności w samoobronie, karate, iaido i innych dyscyplinach.
All sports are in uh, our place of the city, in the square, principal, in the garden and on the sea. Okay, we have many sports in, in, in La Spezia, and this sport is uh, martial arts, multi-martial arts, Iaido, katana, Kobudo.
I introduce you to the Italian uh, national champion, Bianco.
Między pasmami górskimi a wybrzeżem Morza Liguryjskiego, które jest częścią basenu Morza Śródziemnomorskiego, znajduje się Cinque Terre, czyli pięć wiosek wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jaskrawa architektura od wieków pomagała rybakom i żeglarzom, którzy zmierzali na to piękne wybrzeże. Dziś te wioski zachęcają turystów z całego świata swoimi przytulnymi kawiarenkami, wąskimi uliczkami, które pokazują prawdziwy włoski klimat. Chodźcie, pokażemy wam więcej.
Każdą z pięciu wiosek charakteryzuje jakaś unikalna cecha i charakter, ale łączy je też parę wspólnych cech. Są to piękne krajobrazy, wzburzone morze, górzyste wybrzeże i ciekawa architektura składająca się z kolorowych domków.
Z regionu Ligurii, czyli Cinque Terre, wywodzi się między innymi znane nam pesto oraz przepyszna focaccia. Można tutaj także skosztować wina, którego owoce uprawiane są na zboczach gór.
Wioski połączone są ze sobą linią kolejową, której tory wydrążone są w górach. Cały przejazd między wszystkimi wioskami zajmuje około dwudziestu minut.
Wioskami można poruszać się również szlakiem turystycznym, który oferuje piękne widoki na panoramę miasteczek. Aktualnie znajdujemy się w Vernazzy i jest to pierwsze miasteczko, które odwiedziliśmy.
Jesteśmy na projekcie DiscoverEU realizowany przez Instytut Europejski.